Rolnicy coraz częściej poszukują kompleksowej obsługi swojego gospodarstwa. Oczekują tego od firm, z którymi współpracują. To nie jest tylko zakup albo wybór środków produkcji, ale też doradztwo dotyczące ochrony roślin, nawożenia i też sprzedaży tego finalnego plonu, jakim jest zboże, rzepak, inne płody rolne. I o tym, proszę Państwa, będziemy dzisiaj rozmawiać z moim i Państwa gościem, panem Markiem Tańskim, prezesem zarządu firmy Agrolok. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry.
Panie Marku, zanim porozmawiamy o tym, o czym wspomniałam tutaj, czyli o obsłudze i doradztwie dla rolników, chciałabym pana zapytać, jak pan ocenia obecną sytuację w branży rolnej? No bo za nami to jest taka sytuacja geopolityczna związana zarówno i z wojną w Ukrainie, i z wystąpieniem COVID-u, Zielony Ład. Teraz ostatnio na tapet weszły tematy związane z cłami, wojną celną USA, reszta świata. Gdzie my teraz jesteśmy, jeśli chodzi o tą naszą branżę rolną?
No wie pani, to jest bardzo trudno tak jednoznacznie odpowiedzieć, gdzie jesteśmy, bo rzeczywiście przez ostatnie 5 lat, bo mniej więcej już tyle minęło od czasu zdiagnozowania pacjenta zero, prawda, w 2020 roku, rzeczywiście cała nasza branża przeszła taki prawdziwy roller coaster. I teraz, jeżeli mielibyśmy się zastanowić, jak te czynniki makroekonomiczne wpływają na całą branżę, to musielibyśmy je przeanalizować po kolei we wszystkich tych grupach. Akurat tak się składa, że w ekonomii, zdaje się, wyróżnia się 8 takich głównych czynników i myślę, że każdy z nich zmienił się w ostatnich 5 latach diametralnie. Jedne może bardziej, inne trochę mniej, ale jednak te zmiany są bardzo, bardzo widoczne. Myślę, że nie ma tutaj jakiejś kolejności w wymianie po kolei tych czynników. Może nie uda mi się ich wszystkich przypomnieć, ale to, co pani wspomniała, czynniki polityczne, to przede wszystkim jesteśmy w nowej polityce rolnej na lata 2023-2027, która różni się od tej poprzedniej, przede wszystkim właśnie z mocniejszym nakierowaniem na działania ekologiczne, na działania prośrodowiskowe, czego wyraz mieliśmy chociażby zeszłej wiosny. Jeżeli chodzi o politykę, wpływa ona na rolnictwo chociażby właśnie przez decyzję o wycofaniu środków. Ja myślę, że ten rok będzie bardzo znaczący i dlaczego akurat tak myślę? Ponieważ wypadnie jeden z najważniejszych, nie tylko dla polskiego rolnictwa, ale też dla rolnictwa europejskiego środków. Myślę tutaj o substancji aktywnej flufenacet, czyli substancji, która kontroluje przede wszystkim chwasty jednoliścienne, ale jest wysoce skuteczna w zwalczaniu wyczyńca. Może w Polsce nie jest to jakaś szczególnie duża powierzchnia występowania tego gatunku, jednak dla Europy jest to kluczowy chwast. I myślę, że jeżeli chodzi właśnie o czynniki polityczne i wycofanie tego produktu, to będzie miało to kolosalne znaczenie.
Ale jeszcze nie ma decyzji, prawda? Mówi się o tym szeroko, ale...
Nie ma decyzji nie ma. Na razie jest decyzja Komisji Zdrowia, że i zostało stwierdzone, że produkt jest niebezpieczny, prawda?
Mhm. Mhm.
Wpływa na hormony, więc należy się spodziewać, tak.
Raczej prawdopodobne, że to już zostanie wycofane.
Ale jeżeli sobie weźmiemy nawet te ostatnie kilka lat, to straciliśmy naprawdę dużo substancji aktywnych, które zmieniają całe podejście do ochrony i do technologii rolniczej.
Mhm.
Jeżeli chodzi o rzeczy takie społeczne, jakie mamy ostatnio, z jakimi mamy ostatnio do czynienia, no to przede wszystkim umiejętność zjednoczenia rolników, prawda? Myślę tutaj o protestach, które były 2 lata temu, to już 2 lata chyba jest,
Rok temu były protesty.
rok temu, przepraszam, rok temu.
Mhm. Czas szybko leci, ale nie aż tak.
Tak, <laughs> to było rok temu. Tak, rzeczywiście. To pokazało, że jednak jest jeszcze ciągle ogromna siła w całej grupie produkcyjnej. Jeżeli sobie popatrzymy na czynniki środowiskowe, no to też w ostatnim roku mieliśmy powódź. Coraz częściej mamy problemy z suszą, prawda? Właściwie już przyzwyczailiśmy się do tego i mówimy, że susza wystąpi na pewno, tylko nie wiemy jak silnie i na jakim terenie. Ale zmieniają się też na przykład długość okresu wegetacyjnego, co tutaj chciałbym powiedzieć, że jest zmianą pozytywną. Może ona nie jest taka spektakularna na przestrzeni ostatnich 5 lat, ale na przestrzeni kilkunastu, kilkudziesięciu zmienia nasze podejście do produkcji.
Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Właśnie stosunki międzynarodowe, które też zaliczane są do tych czynników makroekonomicznych, to też bardzo nam się pozmieniało, prawda? Sama chociażby aktualne decyzje celne, ale wcześniejsze przepływy, szlaki transportowe, import z Ukrainy, to wszystko bardzo mocno wpłynęło, zmieniło gospodarkę i dalej zmienia. Mówimy tutaj o produktach rolnych, ale warto też wspomnieć o środkach do produkcji. Przecież mamy zmianę w dostępności do nawozów. Kontyngenty czy embargo na sprowadzanie nawozów z niektórych krajów, wszystko to wpływa właśnie na tą huśtawkę cenową, dostępność i też spokojne planowanie. Ja myślę, że moglibyśmy tutaj jeszcze wymieniać masę innych czynników, ale to nie wiem, czy mamy aż tyle czasu.
Nie, no mamy jak najbardziej, ale może zapytam pana o te warunki pogodowe, no bo to widać, że sytuacja się cały czas zmienia, kolejny sezon jest, zaskakuje nas. W tym roku na przykład mamy suszę już wiosną i ten czynnik stresowy wychodzi taki na pierwszy plan. A z drugiej strony mamy też wymagania związane z wspólną polityką rolną, ekoschematy, gdzie lansowany jest mimo wszystko ten czynnik środowiskowy, o którym pan powiedział, i produkty podlegające pod to. I mimo wszystko wydaje się, że to będzie przyszłość, że nie będziemy odchodzić od tego podejścia prośrodowiskowego i wyboru tych produktów takich bardziej biologicznych. Czy pana zdaniem to jest przyszłość rolnictwa?
Ja myślę, że właśnie jeżeli chodzi o strategię, prawda, i o generalną politykę, to ona się nie zmieni. Będziemy produkować, będziemy uprawiać, ale przede wszystkim właśnie z poszanowaniem środowiska, z poszanowaniem zwierząt i myślę, że to będzie tylko pogłębione. Następne pokolenie będzie jeszcze bardziej związane z naturą, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ uczymy nasze dzieci już od małego szacunku właśnie do środowiska. Więc tutaj te zmiany będą następowały w każdym obszarze. Jeżeli chodzi o pogodę, o środowisko, rzeczywiście możemy powiedzieć, że z jednej strony mamy Lepsze warunki, ze względu chociażby na to, co już wspomniałem, wydłużenie okresu wegetacyjnego, skrócenie tego okresu z przymrozkami, większą dostępność energii słonecznej, co powoduje, że rzeczywiście widzimy, że te plony cały czas nam rosną, bo jednak jeżeli sobie popatrzymy na średnie plony sprzed kilkunastu lat i dzisiejsze, oczywiście w dużej części one zależą od technologii, ale też możemy sobie pozwolić na bardziej wydajne odmiany, które czasami są mniej mrozoodporne i właśnie na uprawy, których jeszcze niedawno w ogóle nie było, no bo chociażby soja, jeszcze niedawno nie można było mówić o uprawie w naszych warunkach klimatycznych tego.
Nawet na północy, prawda, południe Polski, a północ też była duża różnica.
No, jeszcze niedawno mówiło się o tym, że soja właściwie może być uprawiana tylko do linii A2, a teraz największą uprawę ekologiczną mamy w województwie warmińsko-mazurskim w Polsce, kilkadziesiąt hektarów soi, a w tym roku uprawy w okolicach Elbląga plonowały na poziomie ponad 4 ton.
Teraz już na północy się uprawia soję. Mhm. Tak.
Możemy sobie powiedzieć, że jest to wyjątkowy rok, właśnie ciepły, z dużą podażą energii, ale jednak przełamaliśmy pewne granice i te 4 tony, no to jest już obiecujące. Więc jeżeli zmieniamy tutaj dobór roślin, jeżeli możemy uprawiać soję, to też myślę, że powoli będziemy zmieniać właśnie i technologię. Technologię w sensie takim, że będziemy poszukiwać dalszej możliwości wzrostu plonu. No a tutaj, jeżeli mamy czynniki limitujące, na przykład dostępność wody, no to trzeba będzie to jakoś uzupełnić właśnie zabiegami agrotechnicznymi. My już odwracamy się od tych zabiegów, które gdzieś tam tą wodę, powiedzmy, nam tracą, czyli coraz mniejsze przewracanie ziemi, minimum tillage, ale też myślę, że jest ogromny obszar do rozwoju substancji, środków, które będą wspomagały produkcję właśnie w warunkach ograniczonej podaży wody. Myślę tutaj na przykład o mikoryzach, czyli produkty, które jeszcze nie są bardzo rozpowszechnione. To jest dopiero początek, ponieważ sama produkcja grzybów mikoryzowych jest dosyć kosztowna na chwilę obecną, ale jest to ogromna możliwość właśnie podniesienia plonowania i wykorzystania naturalnych składników.
A w jakim kierunku rozwija się Pana firma, patrząc na tą sytuację dotyczącą branży i tych zmian geopolitycznych i warunków pogodowych? Jaka jest strategia Pana firmy?
Ja mogę sobie <laughs> powiedzieć, że firma właściwie nie przestaje rozwijać się od samego początku, jak tylko powstała. Co prawda nasza nazwa Agrolok nie sugerowałaby tego, że to jest firma, która będzie rozwijała się w kierunku globalnym, bo jednak to słowo lok pochodzi od lokalności, ale to czasami tak bywa, że jednak co innego się zakłada, co innego później podsuwa, inne pomysły podsuwa życie. Więc rzeczywiście chcemy być ogromną firmą o światowym zasięgu. Dlatego można powiedzieć, że rozwijamy się we wszystkich kierunkach, żeby jak najlepiej znaleźć się właśnie w całym obszarze rolnictwa. Dlatego też zostało obecnie wyodrębnionych kilkanaście firm. Agrolok jest teraz rodziną firm, też po to, żeby bardziej wyspecjalizować się i lepiej dotrzeć do klienta. Podzieliliśmy firmy, które zajmują się klientem, który uprawia glebę, który uprawia rośliny. My wyodrębniliśmy te firmy, które zajmują się rolnikiem, który zajmuje się produkcją zwierzęcą. Wyodrębniliśmy firmy, które zajmują się rolnikiem, który sadzi drzewa czy uprawia warzywa, ale też stworzyliśmy firmy, które są wsparciem dla już istniejących i przede wszystkim firmy, które mogą operować na całym świecie właśnie chociażby czy w eksporcie płodów rolnych, czy w poszukiwaniu środków do produkcji.
Czyli firma jest nie tylko dostarczycielem środków produkcji, ale też przede wszystkim doradza rolnikom. I z jakimi problemami najczęściej przychodzą do Państwa rolnicy?
Tak, doradzamy i to, na co jesteśmy teraz nastawieni, to jest przede wszystkim tworzenie technologii, takich od samego początku. Powiedzmy, jeżeli chodzi o produkcję roślinną, to od wyboru odmiany lub przygotowanie takiej odmiany, ponieważ jedna z firm znajdujących się w rodzinie Agrolok właśnie zajmuje się doborem odmian, nawiązywaniem kontaktów nawet z mniej znanymi hodowlami po to, żeby najlepszy materiał genetyczny sprowadzić do naszego kraju. Następnie firmy, które zajmują się przygotowaniem nawozów, czy to nawozów posypowych, czy nawozów dolistnych, biostymulatorów, środków ochrony, ponieważ firma Elvita, która też jest jedną z, zajmuje się właśnie rejestracją, poszukiwaniem substancji aktywnych, które można wprowadzić na rynek europejski. Więc można powiedzieć, że nie tylko handel, ale tworzenie, a jeżeli się tworzy, jeżeli wprowadza się produkty na rynek, oczywiście potrzebny jest do tego serwis, potrzebne jest do tego doradztwo. I staramy się być przy rolniku cały czas, żeby jak najlepiej podać mu produkt, żeby powiązać te wszystkie produkty, które mamy w jedną całość, która przyniesie mu jak najlepsze korzyści. I oczywiście możemy też zaoferować odbiór towaru, który następnie albo sprzedajemy za granicę, bo jednak jesteśmy dużym eksporterem zarówno na rynki europejskie, jak i na rynki światowe. To też oddzielne jednostki są w tym wyspecjalizowane, ale też dużo polskiego surowca przerabiamy u siebie. W skład Agrolok wchodzi również Zakład Uszlachetniania Białka Roślinnego, czyli firma, która zajmuje się przerobem nasion rzepaku, nasion soi na białko i na olej, tak zwany zubr.
Tak zwany zubr?
I jeżeli chodzi właśnie, bo to jest przejście do tej części produkcji zwierzęcej, czyli rozpoczynamy znowu od zaoferowania wysokojakościowego białka, do tego też pozostałych komponentów i też pokazujemy, jak użyć, jak wkomponować to w dawkę, żeby z zachowaniem dobrostanu, z zachowaniem wszelkich zasad uzyskać jak najlepsze efekty produkcyjne. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy od świtu do nocy z rolnikiem, nawet gdy rolnik śpi, my wtedy transportujemy towary, no bo przecież towar wyeksportowany, on kilkadziesiąt dni czasami płynie od nas dniem i nocą. I jesteśmy od wiosny właściwie do kolejnej wiosny, bo szczególnie przy produkcji zwierzęcej trzeba być te 365 dni czy 366 z rolnikiem w kontakcie.
Mhm. A chcę zapytać jeszcze o środki biologiczne. Czy tutaj Państwo widzą, że jest, czy zwiększyło się to zainteresowanie rolników środkami biologicznymi? Czy Państwo jako firma też podążają w tym trendzie, który gdzieś tam się zbudował na tych ostatnich latach?
Ja myślę, że jeżeli byśmy wzięli środki biologiczne jako produkt jeden, prawda, to mamy taki bardzo typowy life cycle, czyli środki biologiczne nie odkryję nic nowego, one się pojawiły kilkaset lat temu, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli sobie powiemy, że niektóre metale są też środkami biologicznymi czy ekologicznymi, no to one były używane Dawno, dawno temu. Zresztą cała masa różnych biostymulatorów, wyciągów roślinnych była stosowana, spodziewam się, że tysiące lat temu nawet, ale rzeczywiście teraz mamy renesans, szczególnie duży pik. Ogromnym zainteresowaniem środki biologiczne cieszyły się 2 lata temu, wtedy, kiedy straciliśmy dostępność do tanich nawozów. Tanich, powiedzmy, że tanich. Po prostu tak, jeżeli mieliśmy tak ogromne podwyżki właśnie wszystkich składników mineralnych, wtedy rolnicy zaczęli szukać dróg alternatywnych, alternatywnych źródeł żywienia, stąd też było ogromne zainteresowanie produktami biologicznymi.
Ale były droższe niż zawsze. Kilka razy nawet.
Ono troszeczkę osłabło, ale jednak jeżeli byśmy popatrzyli z takiej dłuższej perspektywy, to można powiedzieć, że tą krzywą możemy sobie narysować wzrostowo. Pojawia się coraz więcej w ogóle rodzajów środków, bo jeszcze niedawno nie mieliśmy tak szerokiej reprezentacji na przykład produktów opartych na bakteriach, prawda? Mieliśmy aminokwasy, mieliśmy jakieś wyciągi z alg, to były najpopularniejsze rozwiązania. Później właśnie rozwiązania bakteryjne, które teraz są stosowane w kilku obszarach, czy to w obszarze poprawy warunków glebowych, czy też kondycji roślin, czy uodpornienia roślin, czy nawet już mamy produkty, które są wykorzystywane do zwalczania patogenów. I to można powiedzieć, są biologiczne insektycydy, są biologiczne fungicydy. Czyli cały czas mamy rozwój.
Jak pana firma odpowiada na ten trend?
Jeżeli chodzi o podejście całej grupy Agrolok do środków biologicznych, chcemy inwestować w rozwój tej branży, tego segmentu. Jesteśmy na etapie projektowania laboratoriów i hal wegetacyjnych, w których chcemy prowadzić badania właśnie z produktami biologicznymi. Wydaje nam się, że to będzie coś, co będzie całkowicie naturalne i coś, co wartością rynku może dorównać dzisiejszym na przykład chemicznym środkom ochrony roślin. To nie znaczy, że zastąpi to całkowicie środki ochrony roślin, ale wydaje mi się, że jest wystarczająco dużo miejsca, żeby obydwa segmenty ze sobą mogły nie konkurować, a współpracować i wzajemnie się rozwijać.